Kwas foliowy, czyli witamina B9, najczęściej kojarzy się z kobietami w ciąży, które go biorą, aby płód się prawidłowo rozwijał. Ale czy to jest tylko dla kobiet? Witamina jest potrzebna każdemu, zarówno kobietom, jak i mężczyznom. Natomiast jeżeli spożywamy mało jarmużu, szpinaku, awokado, kasz, siemia lnianego, orzechów, no to bardzo możliwe, że mamy pewne niedobory. Czy niedobory tej witaminy spowodują, że będzie tragicznie? No raczej nie. Natomiast jeżeli chcemy o siebie zadbać jeszcze lepiej, to warto się zainteresować albo suplementacją, albo spożywaniem produktów, które są dużo bogatsze w ten kwas foliowy. Dlaczego? Badania sugerują, że kwas foliowy jest w stanie średnio zmniejszyć ryzyko chorób serca o 4%, a udaru mózgu aż o 10%. Nie tylko działa pozytywnie na mózg i serce, ale też pomaga zwalczyć anemię. Do tego działa pozytywnie na rozwój płodu, ale też pomaga zajść w ciążę. Jest niezbędny do prawidłowej pracy układu nerwowego i potrafi wpłynąć na nasz nastrój, oczywiście pozytywnie, kiedy jest go dużo, i negatywnie, kiedy są pewne niedobory. Jeżeli chodzi o prawidłowy rozwój płodu, to suplementacja kwasem foliowym przed ciążą i w początkowych fazach potrafi zmniejszyć ryzyko zachorowania płodu na wady cewy nerwowej aż o 70%. Jednak panowie również powinni suplementować kwas foliowy, ponieważ udowodniono, że wpływa na ruchliwość plemników i na ich ogólny performance, jeżeli chodzi o zachodzenie w ciąży. Niski poziom folianów potrafi zwiększyć ryzyko wad genetycznych, natomiast prawidłowy działa pozytywnie na ruchliwość plemników i zmniejsza to ryzyko. Jeżeli macie problemy związane z płodnością, udajcie się koniecznie do lekarza i pamiętajcie, staram się tutaj wrzucać takie przykładowe suplementy, które ja biorę regularnie i widzę na sobie, że działają pozytywnie, natomiast nie jest to program, który ma Wam sugerować jakiekolwiek leczenia. Fajnie, żebyście wiedzieli, że są takie suplementy, a resztą zajmie się już specjalista, do którego jak zawsze polecam Wam się udać. Sugerowane suplementacje kwasem foliowym wahają się od 100 mikrogramów do nawet 600 mikrogramów w przypadku kobiet w ciąży, które karmią piersią. Ja osobiście biorę około 200 mikrogramów dziennie od 2 lat. Faktycznie mało spożywam produktów, które są bogate w ten kwas foliowy i osobiście uważam, że mogą być to produkty, które przez chociażby obróbkę termiczną, nawet jeżeli wcześniej były bogate, to po niej już tak do końca nie są. Na pewno czuję się rewelacyjnie, badania mam idealnie w środku, gdybym nie suplementował się i wiem, bo to już się zdarzało, miałbym zdecydowanie dużo niżej, pomimo bogatej diety.